Dobra, e, witamy was w kolejnym odcinku. Jesteśmy kolejny w kontynuacji, e, w kolejnym odcinku.
Chodź tu, Artur, masz pochodnie.
Jestem tutaj.
Już mu dałem pochodnie.
A, to...
O, dzięki. O.
No, osiem masz. O, w takim razie. O kur-
Dzień dobry.
Juhu, miałem czterdzieści.
<laughs> Zeskoczył znowu. Czekajcie, mam tutaj swoje tiramisu. Pozwólcie, że zjem.
Dzień, do... Dzień dobry. Czemu ty dalej mnie straszysz i brzmi jak, jak odpalony creeper?
Jeb!
Nie, nie bij mnie!
Aaa!
Nie, nie chciałem cię jebnąć.
E, aha, to są tutaj, gdzie jest ten. Gdzie jest ta...
Szedłeś.
Posłem. Tutaj, gdzie jest ta...
O, patrz, ile gravelu wisi w powietrzu, widzisz, Darek?
Widzę.
Gdzie? Ej, ja chcę to zobaczyć.
O! <laughs> Ej, fajnie, zrobiło się wejście. Tada, tada, tada.
A ja myślałem, że cię zamurowałem, było, byłoby śmiesznie.
Kurde, nie, znowu żeście mnie nie zawołali.
A serduszko byś mnie zakurwił.
Chwila, nie tędy.
O, zombiak. Patrzcie, na dole zombie.
Gdzie jest wyjście tutaj?
Zgubiliśmy się.
Kolejny gravel wisi, wi, wisi, wisi, wisi w powietrzu.
Vichy. Wi, Vichy, ta, wie, wiecie, ta ten, ta część Francji zajęta przez nazistów.
A, nie, szkielet. <laughs> A tam woda.
Wisi to było... To był jakiś produkt, tylko nie pamiętam jaki.
Aha, tutaj. O, patrzcie, jak się wszystko zawaliło.
Bo to się wzięło od tego, że Vichy to, że Vichy to było ten, to była część Francji okupowana przez nazioli.
Uwaga, pada!
Dobra, fajnie, ed- edukujemy.
Edukujemy, właśnie.
O, teraz padł jeszcze. Kolejny.
To wygląda jak Tetris, jak to tak spada.
No.
Pam, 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 ta, na, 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 na.
Akurat już była.
O kurwa, ja tam nie idę.
I skończył mi się właśnie kill off.
Możemy wracać, tak, to jest, myślę, że to jest dobry pomysł.
E, wait. Chyba tu. Chyba tu.
Żeście zawalili drogę jedyną wyjścia i teraz nie wiecie, jak wyjść.
Nie, bo tutaj nie było wyjścia.
To wyjście, chodźcie tu, kurwa.
Nie było, właśnie tędy się szedło. Walakso musiał zawalić tunel.
Edło.
Co się Darek...
Co cieszysz mordę?
Co ty, Darek, się płaczesz? Co ty, Darek, płaczesz? Że utkniemy tutaj w jaskini?
Nie, nie płaczę. Ja się śmieję.
Się kurwa cieszy jak debil.
Ale wyglądało to, jakby płakał.
Taka z naszego idiotyzmu.
Łzy, łzy szczęścia.
Z debilizmu.
Czego nie rozumiesz?
Kurde, zgubiłem was!
A no tak, tu było wejście, ty, ty mendo.
A kurde, też zobaczyłem, że ja mam jeszcze... Że ja mam jeszcze jeden kill off.
Kurwa, zacięło mnie w ziemi.
Kurde, Darek, ja jestem pod wami.
Żeś się kurwa zgubił.
Dobra, tepniemy go najwyżej.
Nie, czekaj, ja jeszcze kopię.
E, dobra, idzie to do nas, idzie to do nas, idzie.
Którędy się kurwa szło?
Kurde. O, jestem.
Ja nie mogę.
O, czekaj, już jestem tutaj. <laughs> Żeście się, kurde, popieprzyli w obliczeniach.
Tędy nie, tu nic nie ma.
Gratuluję, normalnie gratuluję.
Tutaj gdzieś było.
Nie było żadnych obliczeń, wypraszam sobie.
I tu chyba na dół. O tu.
Ja nie umiem, ja, ja nie umiem liczyć.
I Rakso też nie umie liczyć. <laughs>
<laughs> Ale Mateusz za to umiem liczyć do tysiąca, widzowie.
No. Ja też umiem liczyć do...
O, mój crafting table.
A ja umiem też liczyć do ty- tysiąca.
Ja nie potrafili tylko do trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo nie mieli znaku na cztery tysiące.
Aha.
Tak, musieli...
Chyba że cztery M-ki. Tak, cztery M-ki jedynie mogli. Ale to też jest niepoprawne. Ja kiedyś widziałem, moi dziadkowie mają jeszcze taki zegar, nie? Gdzie...
O kurde.
Ty kurwo jebana!
<laughs> Sorry. <laughs>
<laughs>
Ja pierdzielę, no! Chciałem wykopać kamień, też weszedł mi kurde w kopanie. Te, te... Dobra, Rakso, tepnij go do nas, to zbierze wszystkie rzeczy.
Przynajmniej pierwszy. Dobra, czekaj, już go tepnę, tep, tepę.
Ja pierdzielę, no kurde, nie chciałem, no sorry. No nie.
No i tyle z mojego no death runu, no kurwa.
No ale spokojnie, ja mam pięć śmieci.
Przynajmniej punkty masz na dalej zostały ci.
No właśnie mi nie zostały, nie mam ich. O co spadłem do Voida, o dobra, żyję.
Masz. Jesteś tu?
Tak, oddawaj moje śmieci.
O, jesteś. Jeszcze tu masz rzeczy. Jeszcze tu masz rzeczy leżą.
No nie ma tu nic!
Jak to nie ma? A, to, to wyjdź i wejdź jeszcze raz.
Obok mnie tutaj leżą jeszcze rzeczy.
Teraz jest!
Zapomniałem, że tu nie ma wody. Leżą.
Kurde, zróbcie weźcie schodki tutaj na dół.
W dole.
Zróbcie schodki normalnie, a nie jakąś wodę będziecie mi dawać.
Tak też można, I guess. O, dla mnie te itemy są kurwa niewidzialne w ogóle.
No to wyjdź i wejdź jeszcze raz.
Ja je widzę. Tu jest jeszcze motyka.
Ech, kurde. Jakoś tak...
E, dobra, gdzie jest?
A, i jeszcze jeden łuk miałem.
Czekaj, łuk. Akurat łuka też nie mam.
Jest teraz wyjście.
Może Rakso ma łuk. Ten, dwa łuki.
E, nie mam, tylko jeden swój.
Aha.
Aha, to będę też musiał się stracić.
Gdzie jest wyjście teraz?
T X D. Nie wiem, Jezus Maria.
Oglądam się za, za siebie, czy patrzę jak za mną kurwa leci. Chce mnie zajebać.
Steve. No, za to, że coś mi...
A spierdalam.
Za to, że zabrałeś mi wszystkie te chlebki i mięsa i wszystkie.
Złoto.
Złoto. Co złoto akurat ja mam trzy sztuki.
Zajebałem ci złoto.
Ha, masz mniej.
A, Raksu, to ty Darek zabrał najwięcej.
Ha, ha.
Najwięcej.
Ha, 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 ha.
No, jak tam podróż? Udana według was?
Tak, tylko że Darek zginął.
No, przepraszam Darek jeszcze raz za to. No, no sorry.
Nigdy finansowo się pod tym nie pozbieram.
No sorry, ja ci, ja ci odkupię. Masz ode mnie trzy diamenty z, z nagrodę.
Serio? O, jak fajnie.
Masz za to, za, za fatygę. Masz.
Złodziej, Rakso, ty złodzieju!
E...
Sorry!
O kurde, teraz ja zabrałem jeden diament.
No teraz...
<laughs> No nie.
Co się dzieje w ogóle?
O. Będziemy robić remont.
Pierdoloną, Darek zdechł.
Hmm.
Będzie, będziemy dzisiaj robić remont.
Zdechłem mentalnie i fizycznie.
Dobra, będziemy dzisiaj robić remont.
Tak.
Tak.
Film z serii Sąsiedzi.
Tak. Tak.
Tak? <laughs>
Jak kiełbasę zrobili.
E, dobra, mamy w ogóle mgłę.
Taki był zamysł.
Mamy mgłę w ogóle.
Ty, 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 ty.
<laughs> Dobra, nie wiem co się dzieje, ale idę spać.
A to jest...
Dobra, ja rozpalam.
Patrzcie, na czacie! Darek zabity przez Artura! <laughs> Widzieliście?
Nie tylko, bo na czacie jest też jest jesz, jesz, je, jesz. Mhm, jesz. Na czacie, na czacie jest też, jak mówiłem, że ze dwóch debilów.
Jest jesz? Gdzie?
W takim razie wyjście ma być tu.
Dobra, muszę odpowiedzieć.
No dobra, na dole ma być ten.
W końcu, ej, w sumie muszę zregenerować życie.
Takie fajne wyjście. O kurde.
I już zregenerowałem się.
O kurde. Świniak.
A, ty masz buty już, dobra. Także tutaj ma być wyjście.
Dobra. Ej, gdzie ta świnia się podziała? Uciekła.
Co tu się będzie?
Dobrze, że zabrałem tak dyrta kolejnego, bo nam się przyda właśnie teraz.
Jest psy. Kurde, mamy zapełnione miejsce w skrzyni dla cobblestone'a.
To tutaj jest następna skrzynia, ta czerwona. Nowa. Artur. Artur tutaj.
Czekaj, gdzie jest ta czerwona?
Artur.
Tam miałeś, tam miałeś. Tu, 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 tu.
Gdzie? Nie wiem, czemu na mnie gwizda.
O, akurat zrobiłem i akurat pies zaszczekał.
Nie wiem, czemu na mnie wszyscy gwizdają. Co to ja jestem, kudy niewolnik was?
Oczywiście.
To to moja seria, to ja tu jestem szefem.
Od kiedy pies gwizda na właściciela?
Od kiedy na pieska cię zapinałem?
Jest zima.
Zima.
Dzień dobry Polsko, witamy was z zaśnieżonej Małopolski.
Aha.
Dobra, tutaj trzeba dorobić więcej tego.
C P U reference. Coś mało zaśnieżona ta Małopolska.
Przy... Słuchajcie, ktoś mi niech przyniesie siekierę z mojej skrzynki tej białej.
Dobra, ja idę sobie w takim razie łatać ten teren.
No to weź tam dyrta trochę i...
Tak, będziemy robić remont.
Generalny.
Generalny remont.
I przynieś ktoś drewno.
Drewno mówisz.
Tak, drewno.
Drewnia, drewniemiarz.
Ktoś, ktoś przyniesie drewno.
Miarz, co ty pierdolisz?
Bo ja potrzebuję drewno. O, nożyczki, ale drewno to dębowe potrzebuję. O, o, Darek ma. Skąd tyle drewna nas?
Nie pytaj, nie chcesz wiedzieć.
Czekaj, czy coś chciałeś jakieś nasze drzewo fajne?
Nie.
Nie? Artur, pokażę ci trik teraz ten.
No, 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 pokazuj. No jestem ciekawy, co tam coś wy...
Się klikniesz ty na... Wiesz co, dam tobie kliknąć, żebyś sobie miał tutaj zobaczył, jak to działa. Przesuń się.
Czekaj.
Przesuń się.
No.
E, tak. Tak. Ups, nie tak.
O! Se kliknij to. Popatrz.
O kurde, faktycznie.
Wyleciało.
O kurde. Dawaj wyżej teraz.
Wow.
A kurde, nie tak.
Ja wyżej teraz tutaj, no.
O, jest. Nie, nie działa chyba.
Przycisk musisz wyżej.
No kurde, faktycznie działa. O kurde, o kurde.
I tak też można lód zebrać i chyba nawet, nie jestem pewien, ale możliwe, że też trawę tak da się zebrać.
A czy bedrock da się tak zebrać? No chyba nie.
Bedrock nie, chyba bedro, bedrocka raczej nie, nie da się. Drewniane... <laughs> Drewniane deski.
<laughs> Drewniane deski.
Chcesz, to masz tutaj, wiesz.
Ach tak, podłoga składa się z podłogi.
Hmm. sto procent soku w stu procentach soku.
Orzeszki ziemne, skład orzechy. Uwaga, produkt może zawierać orzechy.
Tak.
<laughs> Papierosy, uwaga, może zrobić...
Ej, jakby, ej, ej, pamiętam kurwa, jak kiedyś było ten, było takie zdjęcie tego, ciasteczko bez glutenu, po czym pisało, uwaga, produkt może zawierać gluten.
Hmm. A może damy...
<laughs> X D.
No, nie wiem, czy to jest dla osób chorych na celiakię, czy nie. Tak się nazywa. Szachownica to jest jeden z moich ulubionych stylów robienia podłogi w Minecrafcie. Po prostu jest bardzo, bardzo, bardzo taka właśnie prosta, a jednocześnie bardzo ładna.
No, jest fajne.
O, ładnie. Taka disco trochę. Darek, zobacz.
Co?
E, może taki inny kształt zrobimy tutaj.
Aktualnie takie S? No.
O Boże, co to jest?
Czekaj, jest taki mały pomysł, czekaj. Odejdź, Rakso, odejdź.
A, wiem co ty chcesz, taką ósemkę zrobić.
Taka, taka jakby... Us... No, odsuń, nie, nie, no, no nie wchodź we mnie, no kurde, co ty wchodzisz we mnie? Mówię, żebyś...
Chodź, nie wchodź we mnie. Artur dwa tysiące dwadzieścia trzy.
No, tutaj napisane. O, patrz, jakie fajne. Ciekawe, co nie? Teraz zobacz.
Zobaczę. Tutaj wziąłem wszystko ze skrzyni, dobra.
Tylko czy robimy to na dwa pokoje, czy na jeden pokój, to całe pomieszczenie?
A, jeden tutaj starczy w sumie.
Aha, dobra. I tutaj łóżka można sobie postawić teraz, o, po tej stronie.
Nie, tak. O, po tej. No tak. Tutaj sobie właśnie łóżko.
Dobra. No, dobra, to przenosimy łóżka. Wszystkie. Ej, źle. Co było?
Tak, no tak, tak, dobrze, dobrze jest. No dobrze, co ty chcesz?
A niech... Chciałem tak, o. O tak, a tak chciałem.
Dobrze robimy. Nie, tak są, tak, tak ładniej będzie.
Ale tabliczków nie postawię teraz, bo okno tutaj, chyba że usuniemy okno.
To tabliczek nie będzie i trudno.
No, to usunę okno w takim razie.
Po tej stronie może być jeszcze jedno. O.
No, to usunąłem okno całkowicie.
Miałem jeszcze jedno tam. Jestem.
Co tak wszyscy nie tacy cicho nagle.
Nie, bo ja poszedłem na chwilę gdzieś.
Aha.
To za przypadek, że nieważne gdzie stanę, to akurat będziesz tam chciał coś postawić.
<laughs> Dobra, to piszemy tabliczki teraz.
Co, wypch- wypchniesz mnie z okna następnym razem?
Tak jak w tej story chudy. Tak jak, tak jak chudy w tej story.
Uuu. Zarzynałeś jak świnia z tego.
Rakso, gdzie chcesz spać?
Pewnie koło mnie.
Ja koło niego.
Mniam.
Tak.
Ty miałeś w końcu osiem dziewięć czy dziewięć osiem?
pięć osiem. Ja pierdolę, no nie pamiętam do dziś.
<laughs>
Tak. Demencja.
Co za gałgan? Tak gałgan.
Gałganek. Gałganek. Pan Gałganek.
Pan Gałganek.
Nie, czekaj, chyba lepiej będzie wstawić je na tą stronę, ponieważ... O. Czekaj, jak to? Rakso, Mateusa, Douglasa i Darka. Widzę, że ty Darek będzie spał teraz na samym końcu.
Tak, bo najmniej, najmniej, najmniej jakby dotykam, więc jest najmniej gejowo. Opada. No to masz swój dywan już.
<laughs> Dywan na śniegu. Jeszcze nie ma dywanu, się nie zrespił jest.
Dywan ze śniegu.
Ale jeszcze się nie zrobił.
A zaraz się zrobi.
Tak? A założymy się...
Suń się, Darek.
Jak nie, jak nie przestaniesz kopać.
Za, a, za, a założymy się o flaskę?
Jak zejdź stąd.
Ty mendo!
Zejdź. Mówiłem zejdź.
Nie słyszałem nawet, kurwa.
Nie, nie było słychać, nie było słychać faktycznie.
Sorry.
Mogę potwierdzić chyba.
Przepraszam.
Ja nie widział, ja nie słyszał.